Cześć, witamy w słoneczny, ciepły dzień w Opolu. Za mną stoi Barton Blade R 125, którego bardzo dokładnie pokazywałem w niedzielę. Zobaczcie sobie ten materiał. Link jest również w opisie do tego materiału. A dzisiaj pokażemy, jak jeździ. Przypomnę, jest to już wersja Euro 5+. Różni się naprawdę wyglądem silnika, różni się tym, że ma dwie sondy lambda. On jest już po modyfikacji tłumika, więc zobaczycie sobie, jak jeździ, jak brzmi, czy wkręca się wyżej, czy niżej, czy te dwie sondy lambdy, które wprowadzili. A po co to wprowadzili? Oczywiście po to, żeby była lepsza mieszanka i na pewno zubożyli go na mapie, ponieważ jest nowy, kolejny nowy sterownik Motion. Urządzenie przyszło, tak zdradzę, ale działamy. Zobaczymy, czy coś się uda zrobić, bo ciągle co się nam chcemy zrobić, to potem producent nas zaskakuje i nie ma, inny jest moduł. Zapraszam do oglądania. No, jesteśmy już na drodze, pojazd jest zarejestrowany, ubezpieczony przez klienta i będziemy go zaraz klienta instruować. Przypominam, macie taką opcję w cenie pojazdu. To jest ważne, żeby Was nauczyć prawidłowych nawyków i żebyście mogli, tak jak klient, wrócić do domu na kołach zarejestrowanym i ubezpieczonym motocyklem. Ja już jestem po pierwszych kilometrach. Odczucia z jazdy są praktycznie takie same jak w przypadku Euro 5. Sześciostopniowa skrzynia biegów dalej została. No i teraz czas, żebyście go sobie zobaczyli podczas jazdy. Przy kręceniu stacyjki tak samo jak w poprzedniej wersji, kill switch na dole, tutaj klakson, czasami się mylę. No i bardzo ładnie brzmi już na naszym tłumiczku. Niestety nie zdążyłem, bo już mi zabrali motocykl, zanim przed modyfikacją tłumika. On odcina przy 10 tysiącach, po tłumiku już koło 11, więc naprawdę wpływa to bardzo pozytywnie na charakterystykę pracy Bartona Blade R.
Tak jeździ modyfikacja tego tłumiczka w Bartonie Blade R 125, kosztuje 890 zł. Nowa dostawa pod koniec lutego, początek marca. Już trzeba składać zamówienia. Już się nie mogę doczekać, kiedy przyjadą kolejne modele Barton Hyper, Barton GT 125, bo te pojazdy będą kontynuowane w Euro 5+. No i teraz przystępujemy do instruktażu. To już zobaczycie sobie na TikTokach, na relacjach oraz na karcie Shorts na kanale YouTube. Dziękujemy za uwagę, trzymajcie się, cześć.